Mirri Elendis to towarzysz do zdobycia w The Elder Scrolls Online, a dzisiaj opowiem wszystko, co warto o niej wiedzieć. Oczywiście kwestię lore zostawimy sobie na osobny odcinek. Zacznijmy od tego, jak ją w ogóle odblokować. Po pierwsze, musimy posiadać dodatek Blackwood, następnie udajemy się do Doomvault Vulpinus, gdzie spotkamy właśnie Mirri. Po krótkiej rozmowie zleca nam ona oczyszczenie ruin wraz z nią. Gdy uda nam się ukończyć zadanie, Mirri zostaje na stałe przypisana do konkretnej postaci. Gdybyśmy chcieli ją aktywować na innej postaci, ponownie będziemy musieli wykonać dla niej zadanie startowe. Gdy już zostanie aktywowana, zapewnia graczowi pasywną cechę, która sprawia, że przy otwieraniu skrzynek mamy 30% szans na dodatkowy łup, który może zawierać złoto, przedmioty nadające się do sprzedaży lub receptury. Każdy towarzysz ma swoje prywatne menu. Znajdziemy w nim możliwość modyfikacji ekwipunku towarzysza, jego umiejętności, których będzie używał podczas walki, jak i dostosowania wyglądu wizualnego. Zacznijmy od ekwipunku. W porównaniu do gracza nie różni się zbytnio. Każdy towarzysz ma 7 slotów ciała, 3 sloty biżuterii i 1 slot broni. Każdy poszczególny element ekwipunku może nam wypaść w czterech różnych wariantach rzadkości. Są to kolejno biały, zielony, niebieski i fioletowy. Ponadto każdy element ekwipunku posiada swój przypisany trait. Na ten moment gracz nie ma możliwości ulepszenia ekwipunku, zmiany jego traitu czy nałożenia glifu z enchantem. Jeżeli chodzi o zdobywanie ekwipunku, to w podstawowym białym wariancie jesteśmy w stanie zakupić go u lokalnych handlarzy. A jeżeli chcemy zdobyć lepsze warianty ekwipunku, to wypadają one z mobów rozsianych po całym Tamriel, przy czym szansa na lepszy ekwipunek zwiększa się przy zabijaniu bossów. Dokładne procentowe szanse są nam nieznane. ZeniMax nie udostępnił nam takich informacji, przez co niektóre części ekwipunku o najwyższej rzadkości i najlepszych traitach są warte nawet kilkaset tysięcy złota u gildijnych handlarzy. Teraz trochę o umiejętnościach. Każdy towarzysz ma przypisaną klasę i rasę. W przypadku Mirri jest to mroczny elf Nightblade. Posiada ona 3 unikalne drzewka klasy, 6 drzewek dotyczących broni, 3 drzewka dotyczące pancerza, 3 drzewka dotyczące gildii i jedno drzewko rasy, w którym za wiele się nie dzieje. Idąc po kolei, drzewka klasy ulepszamy przez zdobywanie doświadczenia w walce, gdy Mirri ma wyekwipowane umiejętności z danego drzewka. Drzewka broni i pancerza ulepszamy podobnie poprzez zdobywanie doświadczenia w walce, gdy Mirri ma wyekwipowany dany typ broni lub pancerza. Drzewka gildii zdobywamy za ukończenie codziennych zadań w danej gildii, a w drzewku rasy nic się nie dzieje. Jest ono od początku na pierwszym poziomie i nie można go ulepszać. Wszystkie drzewka możemy maksymalnie rozwijać do 20 poziomu, oprócz drzewek gildijnych, które to rozwijamy do maksymalnie 10 poziomu. No i oczywiście drzewko rasy, które zostaje cały czas na pierwszym poziomie. Naszego towarzysza możemy wyposażyć w 5 podstawowych umiejętności, których będzie samoistnie używał podczas walki, plus ultimate, którego musimy sami aktywować. Najlepszym sposobem na rozwój naszego kompana jest po prostu chodzenie w jakieś specyficzne miejsca, w których spotykamy duże grupy wrogów i zabijanie ich po kolei wraz z naszym kompanem u boku. Warto zauważyć, że Mirri jest raczej towarzyszem, który powinien trzymać się na dystans. Najważniejszą statystyką, jaką posiada nasz kompan, jest to raport status. Odzwierciedla nam ona przyjaźń z naszym towarzyszem. Gdy statystyka jest wysoka, Mirri opowie nam więcej o sobie i swoim prywatnym życiu, a gdy statystyka będzie wystarczająco wysoka, zleci nam ona specjalne zadania.
W przypadku, gdy statystyka będzie zbyt niska, Mirri nie będzie możliwa do przywołania przez pewien czas. Punkty do statystyki zdobywamy za odpowiednie działania w świecie gry. Mogą być one ujemne lub dodatnie. U każdego kompana zdobywamy różną ilość punktów za różne czynności. Niektóre z nich posiadają cooldown, przez co możemy zdobyć punkty raz na jakąś ilość czasu. Maksymalna ilość dodatnich punktów to 5500, a maksymalna ilość punktów ujemnych to minus 5000. W przypadku Mirri wygląda to tak. Dostaniemy 500 punktów za ukończenie misji startowej wraz z Mirri, 125 punktów za ukończenie codziennego zadania dla Numani Rasi w Vvardenfell, 125 punktów za ukończenie codziennego zadania dla Cardei Gallus w Gildii Wojowników, 10 punktów za wejście do Daedrycznego Delwa lub publicznego dungeona raz na 30 minut, 10 punktów za odwiedzenie Brass Fortress w Clockwork City raz na 20 godzin, 5 punktów za wykopanie antyka raz na 5 minut, 5 punktów za oglądanie ukończonych układanek raz na 20 godzin, 1 punkt za zabijanie goblina lub reklinga raz na 5 minut, 1 punkt za zabijanie węży raz na 2,5 minuty, 1 punkt za stworzenie alkoholu raz na 5 minut i 1 punkt za czytanie książek raz na 30 sekund. Jeśli chodzi o stratę punktów, to wygląda to tak. Stracimy 1 punkt za zbieranie motylków lub świetlików, stracimy 10 punktów za wejście do Sanktuarium Mrocznego Bractwa, stracimy 5 punktów za zabijanie używając Ostrza Cierpienia lub 25, gdy używamy go zbyt często i stracimy 25 punktów za ukończenie zadania Mrocznego Sakramentu w Mrocznym Bractwie. Teraz może trochę więcej o zadaniach, które zleca nam towarzysz i nagrodach, które za nie zdobędziemy. Mirri może nam zlecić dwa unikalne zadania. Gdy ukończymy drugie z nich, otrzymamy możliwość postawienia jej w naszym domu jako House Guarda, czyli interaktywnej ozdoby domu. Przybliży nas to również do zdobycia osiągnięcia, które odblokuje nam specjalną pamiątkę, sprawiającą, że pasywna cecha towarzysza zostanie z nami nawet jeśli Mirri nie jest aktywowana. Na sam koniec zostaje nam kwestia kustomizacji wyglądu naszego towarzysza. Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób. W menu kompana wybieramy, co nasza postać będzie nosić i na jakim wierzchowcu będzie się poruszać, lub możemy zmodyfikować jego wygląd przy Outfit Station znajdujących się w każdym większym mieście. I to już wszystko o Mirri. Po więcej poradników do The Elder Scrolls Online zapraszam na kanał YouTube, a jeżeli spodobał Ci się ten materiał, możesz zasubskrybować ten kanał i zostawić łapkę w górę.